O, gdybyś była ładna i głupia, wszystko byłoby proste. Patrzyłbym na ciebie z przyjemnością. Wodził wzrokiem od góry do dołu. Zatrzymywał go na biodrach, a może niżej nawet. O, do chwili wyrażenia przez ciebie opinii o czymkolwiek. <clears throat> O, niespodziewany telefon, taka praca, rozumiesz? Gdybyś była brzydka i mądra, to sprawa byłaby prosta. Rozmawiałbym z tobą o życiu. O sprawach trudnych, co najmniej, co najmniej niełatwych, o, o teorii względności i postmodernizmie. Wyłączał wizję, skupiał się na fonii, szczerze komplementował twój intelekt i z ulgą wstawał od stolika. No bo wiesz, ważne spotkanie, nie mogę się spóźnić. <clears throat> Gdybyś była brzydka i głupia, no to by było najprościej. Unikałbym przecina- przecinania ścieżek, byłbym aż przesadnie uprzejmy, ale ostatecznie uważam się za człowieka kulturalnego. Dyskretnie spojrzałbym na zegarek, tak abyś to dostrzegła. Wiesz, tyle spraw na głowie, ten ciągły niedoczas. Mm. Ale jest jak jest. No nie dajesz mi szans, żeby cię nie kochać. A nawet lubić.